Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
ósma trzynaście na zegarze, w studiu gość profesor Jan Klimek, prezes Izby Rzemieślniczej oraz Małej i Średniej Przedsiębiorczości w Katowicach, profesor także Szkoły Głównej Handlowej. Funkcji spełni pan wiele, więc wszystkich nie wymienimy niestety. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Bo i w Radzie Dialogu Społecznego, i w innych gremiach pan zasiada. Panie profesorze, w maju, kiedy rozmawialiśmy, no pandemia na dobre się rozkręcała wtedy, pisali państwo jako Izba w takim apelu do premiera Mateusza Morawieckiego: stoimy nad przepaścią, słowa nas nie uratują, potrzebujemy realnej pomocy. I mówił pan wtedy w Radiu eM, za chwilę kolejne firmy mogą upaść, wsparcie jest zbyt wolne. Dziś jest pan bardziej optymistyczny.
Rzeczywiście, trzeba powiedzieć, że Katowicka Izba Rzemieślnicza była jedną z pierwszych organizacji w Polsce, która zareagowała właśnie na, ten, na, na pandemię, ale wynikało to z tego, że my jako jedyna organizacja mieliśmy wypracowaną strategię na walnym zgromadzeniu i tam krok po kroku wiedzieliśmy, co mamy robić w takiej sytuacji kryzysowej. Pierwsze,
Strategię na czas pandemii, bo ją przewidzieliście?
my przewidzieliśmy generalnie strategię na trudny czas. Na trudny czas. O pandemii jeszcze nikt wtedy nie myślał, ale mniej więcej taka sytuacja, jak nam jak przyszła, okazało się, że musimy szybko zareagować. Powołaliśmy sztab kryzysowy. Pierwsze pismo napisaliśmy do pana prezydenta. Prezydent odpisał oczywiście. No, po, potem to trwało dosyć długo i zwróciliśmy się do pana premiera. Oczywiście dostaliśmy odpowiedź też. Nie wszystkim się to podobało, że to było takie mocne, ale dzisiaj wiele organizacji zwraca nam honor i, i jakby uwagę na to, że byliśmy pierwsi, którzy tak zareagowali i dzięki temu, dzięki temu co niektórzy jakby z przychylnym okiem popatrzyli na nas wtedy, że rzeczywiście bronimy nie tylko polskiego rzemieślnika, ale generalnie polskich przedsiębiorców.
Czyli czujecie się współautorami w pewnym sensie tarcz kolejnych antykryzysowych, które już później szły dużo dalej niż te, ta pierwsza pomoc?
Znaczy czujemy się na pewno, że czujemy się dowartościowani, że wiele firm, wielu przedsiębiorców jakby zwróciło nam uwagę, że to był właściwy moment, kiedy władze zareagowały, ponieważ doskonale wiemy, że pierwsza tarcza no, nie, nie spełniła tych oczekiwań, dopiero druga, trzecia i kolejne to były te, o które myśmy wnioskowali.
Na poczo- na początku była mowa o pięciu tysiącach złotych dla przedsiębiorcy, no to było...
No właśnie. No to, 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 to niestety nie załatwiało sprawy, dopiero kolejne i, i to nam się udało.
A dzisiaj, kiedy patrzy pan na tarcze, które w zasadzie już są zakończone, jest pan też członkiem Rady Nadzorczej zusu, spełniły swoją rolę tarcze antykryzysowe, te wszystkie, które były wprowadzane?
No oczywiście spełniły, ale chcę powiedzieć, że rząd nie miał innej możliwości, jak właśnie wspomagać, bo, bo dzisiaj te firmy już powoli stawają na nogi, stają na nogi, powoli zaczynają zatrudniać, poszukują pracowników. Nie wszystkie oczywiście, bo co niektóre firmy jeszcze są w sytuacji takiej troszeczkę trudniejszej, ale myślę, że te firmy spłacą ten dług, który, który został zaciągnięty I, i to było dobre rozwiązanie. No, druga sprawa to oczywiście wszystkie te organizacje, które zostały do tego jakby zmobilizowane, czy to są urzędy pracy, czy, czy, czy choćby województwo nasze śląskie i, i, i zarząd województwa, i, i marszałek, który podejmował ta, takie decyzje. No więc ja myślę, że te tarcze antykryzysowe, one spełniły swoje zadanie.
Choć jest też część przedsiębiorców, którzy mówią tak kolokwialnie, nie załapaliśmy się na tę pomoc.
To jest prawda. Ja znam bardzo wielu zacnych przedsiębiorców, rzemieślników, którzy się nie załapali, ponieważ no nie mieścili się w tych granicach. Akurat obroty, które z, rok, z roku do roku były porównywalne, czy z miesiąca na miesiąc, no nie wskazywały na to, żeby z tych tarczy mogli skorzystać. Znamy firmy, które mają po czterdzieści pięćdziesiąt ludzi i w ogóle nie skorzystały nigdy, ale to tylko dlatego, że akurat no, nie mieściły się w granicach te, tej, które były właśnie przyzwolone dla, dla tej pomocy.
I upadną te firmy?
Ja myślę, że te firmy nie upadną. Te firmy nie upadną, bo te firmy na tyle były mocne, szczególnie tu na Śląsku, że my mamy na Śląsku, szczególnie w firmach rodzinnych, taki hart, taki hart ducha i, i, i ci ludzie robią wszystko, żeby, żeby, nie przet-, żeby przetrwać, żeby nie upaść. Firmy rodzinne są dosyć mocno zakorzenione też na Śląsku, firmy rzemieślnicze. My jesteśmy przygotowani, nie jeden kryzys żeśmy przeżywali i myślę, że jeśli firmy upadną, a normalne no, jest to zjawisko, że część firm niestety nie przeżywa, to być może takie firmy, które nosiły się zamiarem już jakby zamknięcia za rok, dwa, trzy, może cztery, a okres pandemii to przyspieszył.
Panie profesorze, dzisiaj Rzeczpospolita pisze o miejscach pracy. Co prawda te informacje z rynku pracy są rozmaite, bo też Rzeczpospolita w innych miejscach pisze, że są pozytywne informacje z rynku pracy. Nie jest tak źle, jeśli chodzi o bezrobocie. No tu piszą o tym, co się może wydarzyć w kolejnych kwartałach, czyli taki trochę odsunięty w czasie wzrost bezrobocia, wynikający z dość stosunkowo dużych zwolnień grupowych, których rekordowo duża liczba została już zapowiedziana, zgłoszona przez pracodawców. No i znowu pytanie, optymistycznie czy pesymistycznie? Nawet w tym dzisiejszym artykule są różne opinie, bardziej lub mniej optymistyczne.
No, <clears throat> można powiedzieć tak, że dzisiaj w takim trudnym okresie pandemii, jaki jest, to bezrobocia za bardzo nie widać. To powiem sobie szczerze, że to bezrobocie, które mogłoby być w dużo większych granicach, ono jakoś, jakoś się nie ziściło i bardzo dobrze. Natomiast ta sytuacja, która dzisiaj jest, że rząd zamierza zwolnić no, prawie dwadzieścia procent wszystkich urzędników. No, ja Dzisiaj patrzę jako pracodawca, jako członek Rady Dialogu Społecznego. My podjęliśmy nawet decyzję, ażeby urzędnika dobrze wynagradzać, bo jeśli my oczekujemy od tego urzędnika dobrej pracy, żeby był kompetentny, żeby to wszystko było wykonane na czas, to zdajemy sobie sprawę, że ten urzędnik również musi być dobrze wynagradzany. I podjęliśmy taką decyzję, aczkolwiek trudno wymagać od pracodawców, żeby, żeby gdzieś do tego urzędnika byli aż tak przychylnie nastawieni, skoro w drugą stronę czasami to nie funkcjonowało. Ale podjęliśmy taką decyzję, że należałoby tak zrobić. No, rząd ma swoje, swoje prawa i wie najlepiej, jaka sytuacja dzisiaj jest i finansowa, i kadrowa. Natomiast kiedy pan wspomniał, panie redaktorze, oczywiście ja jestem członkiem Rady Nadzorczej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. No, mogę powiedzieć, że akurat Zakład Ubezpieczeń Społecznych, my nie wiem, czy ktoś lubi ZUS, czy ktoś lubi Urząd Skarbowy, czy ktoś lubi policję i wszystkie urzędy, które nas kontrolują. Nie lubimy ich oczywiście, ale bez nich się nie obejdziemy.
Lubimy z nich żartować.
<laughs> Tak jest, no bez nich się nie obejdziemy. Natomiast ja widziałem, jak ci ludzie ciężko pracują. Wyobraźcie sobie państwo, że, że ci ludzie y, musieli czasami y, godzić się na to, że nie dostaną więcej wynagrodzenia, bo przecież to było zapowiedziane. Nie dostali podwyżek. Ciężką pracę wykonali po to, żeby przedsiębiorcy, rzemieślnicy, handlowcy, żeby ludzie nie zauważyli tego, że oprócz normalnych wypłat rent, emerytur i wszystkich świadczeń, jeszcze wypłacać te wszystkie inne świadczenia. Także ja y, mogę powiedzieć y, z całym szacunkiem dla tych ludzi, którzy wykonali bardzo trudną pracę i odpowiedzialną i to im się udało. No, kiedy dzisiaj słyszą, że y, mogą stracić miejsca pracy, no troszeczkę mogą się czuć y, zawiedzeni.
W odbiorze społecznym czasem tak właśnie jest, że nie lubimy słyszeć, że urzędnicy dostaną więcej pieniędzy, bo słyszymy często z mediów, że urzędników jest za dużo.
No, zawsze tak było, że nigdy nikt nie powiedział, że, że tych urzędników mamy za mało. Przerost biurokracji jest, ale Polska nie jest tego jedynym przykładem. Ja obserwuję w świecie, jak to wygląda. Nie jesteśmy jedynym przykładem, że, że biurokracja jest generalnie wszechobecna.
Panie profesorze, skoro pan jest optymistą i mówi pan, że damy sobie jakoś radę, biznes już się na nowo rozkręca, to co jest warunkiem, żeby to się udało w najbliższym czasie? Skoro tarcze się już na przykład skończyły.
Mhm. Wydaje mi się, że dzisiaj rząd powinien w dalszym ciągu jakby łaskawym okiem spojrzeć na ten biznes, który oparł się temu wszystkiemu. Mamy dzisiaj ponad dwa miliony, dwa miliony firm i należy dzisiaj nie robić żadnych takich drastycznych ruchów, ażeby albo wystraszyć, albo pognębić ten biznes, albo wręcz zniechęcić do tego, żeby tworzyli miejsca pracy, poszukiwali pracowników, których jest na tym rynku nie za dużo. Po prostu zostawić ich w spokoju na ten czas jeszcze trwającej pandemii, przecież ta pandemia się nie skończyła jeszcze, ona trwa. Wiele firm jeszcze zastanawia się, co dalej będzie, bo to nie wszystkie firmy dzisiaj jakby weszły na tą ścieżkę rozwoju. Mamy firmy, które dzisiaj w dalszym ciągu są w sytuacji bardzo trudnej. I w moim przekonaniu powinniśmy nie zabiegać o nowelizację żadnych ustaw, nic takiego, co by spowodowało, że ci przedsiębiorcy zaczęliby się zastanawiać w ogóle, czy, czy wchodzić na nowo na tą ścieżkę większego rozwoju, czy tworzenia miejsc pracy, czy też może jeszcze po-, poczekać. W moim przekonaniu należałoby więcej rozwagi i przeczekać ten okres jeszcze, ja nie wiem, paru miesięcy, czy może pół roku, może i roku, aż rzeczywiście zobaczymy i policzymy straty. Ile firm padło, ile firm zostało, które firmy się rozwinęły, które branże należy wspomóc, jak poradziły sobie firmy rodzinne, co z kształceniem zawodowym, jak z uczniami, których trzeba będzie zwerbować znowu do kształcenia zawodowego i tworzenia, tworzenia nowych fachowców, których jest coraz to mniej. A trzeba powiedzieć, że prawie dwadzieścia pięć lat temu mieliśmy dwieście tysięcy uczniów w zawodzie, w zawodach rzemieślniczych. Dzisiaj mamy sześćdziesiąt tysięcy, czyli utraciliśmy prawie sto czterdzieści tysięcy młodych talentów. Na to należy spojrzeć i, i tu bym zachęcał do takiego, do takiej większej rozwagi dla rządzących.
Profesor Jan Klimek, między innymi prezes Izby Rzemieślniczej oraz Małej i Średniej Przedsiębiorczości, był dzisiaj naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, wszystkich pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.